Katarzyna Majewska, jestem kandydatką do Wrocławskiej Rady Kultury. Od dwudziestu pięciu lat zajmuję się we Wrocławiu kulturą. Zaczynałam od telewizyjnych wiadomości literackich. To był taki program telewizyjny o książkach, który redagowałam przez kilkanaście lat z profesorem Stanisławem Beresiem. Potem przecierałam ścieżki dla kina niezależnego i tworzyłam niezależne kino, niezależne filmy z Przemkiem Wojcieszkiem. dziesięć złotych lat spędziłam w Teatrze Polskim we Wrocławiu ze świetną ekipą. A po zniszczeniu Teatru Polskiego we Wrocławiu, w tym leju po bombie, razem z tą ekipą tworzyłam Teatr Polski w Podziemiu. Od dwóch lat reaktywuję z zespołem Dolnośląskie Centrum Filmowe, a jako aktywistka jestem związana z kolektywem Akcja Kultura Wrocław. No, jestem głęboko przekonana, szczególnie to doświadczenie teatralne mnie o tym upewniło, że urzędnicy zarządzający kulturą muszą, mają obowiązek po prostu słuchać rad ekspertów i to w sposób wiążący. I mam nadzieję, że ta rada no, będzie taką funkcję pełnić. Dlaczego zdecydowałam się zgłosić swoją kandydaturę? No właśnie dlatego, że mam już coraz mniej złudzeń, a właściwie nie mam już złudzeń w stosunku do urzędników, którzy zarządzają kulturą w tym regionie i w tym mieście, ale w stosunku do Jacka Sutryka, prezydenta Wrocławia, mam jeszcze trochę złudzeń, dlatego chcę mu powiedzieć: sprawdzam. Chcę się przekonać, czy rzeczywiście zależy mu na jasnych procedurach, czy zależy mu na transparentności, na tym, żeby współpracować ze stroną społeczną, z ekspertami, czy wybierze omnipotentnych urzędników i uznaniowość. Pierwsza rzecz jest taka, że bardzo się boję, że ta rada będzie po prostu fasadą, że będzie na niby. Wiem, że regulamin, który został ustanowiony, stwarza takie zagrożenie, niestety. Dlatego w pierwszej kolejności chciałabym właśnie te procedury wypracować. Chciałabym nie działać na niby. Chciałabym, żeby ta rada miała realny wpływ na decyzje, które podejmują urzędnicy kierujący kulturą w Urzędzie Miasta. Świętujemy w Dolnośląskim Centrum Filmowym studziesięciolecie. Sprawdziliśmy i okazało się, że pod naszym adresem od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku odbywają się regularne pokazy filmowe. Są tam kina od Teatr Palast przez Warszawę po D C F. No i w związku z tym wymyśliliśmy jubileusz, że będziemy ten jubileusz świętować, że będziemy zapraszać wrocławian na fajne imprezy, no bo jesteśmy po prostu jedynym historycznym kinem w tym mieście. Dlatego zapraszam wszystkich do D C F. Bardzo serdecznie zachęcam wszystkich Państwa do udziału w głosowaniu na Wrocławską Radę Kultury i do udziału w kongresie.